Funkcja liniowa określona następującym wzorem z parametrem m jest rosnąca wtedy, gdy funkcja jest podana w postaci kierunkowej ax, y równa się ax plus b, gdzie współczynnik a to jest ten element stojący przy x. W naszym przypadku to jest m kwadrat minus trzy. I przypomnijmy, że jeżeli a jest większe od zera, to funkcja jest rosnąca, a mniejsze od zera to funkcja malejąca, a równa zero to funkcja stała. Nas interesuje taka sytuacja, kiedy ten współczynnik kierunkowy a jest większy od zera, ponieważ wtedy funkcja jest rosnąca. No i tutaj mamy e, zwyczajną nierówność kwadratową. Teraz przypomnijmy, jak rozwiązujemy nierówność kwadratową. Musimy teraz zrobić dwa ważne obliczenia. Obliczyć miejsca zerowe trójmianu kwadratowego i zaznaczyć to na osi albo w układzie współrzędnych. Więc e, zauważam, że mogę to zamienić na wzór skróconego mnożenia. To jest m do kwadratu minus i tutaj też zamienię trójkę na kwadrat. W jaki sposób? Jeżeli mam pierwiastek, wezmę do kwadratu, no to właśnie otrzymam kwadrat y, z pewnej liczby. I teraz pamiętasz na pewno trzeci wzór skróconego mnożenia. Y, Możemy to zamienić na dwa nawiasy, w jednym będzie plus, w drugim minus. I tutaj będzie m dodać pierwiastek z trzech, m minus pierwiastek z trzech. Na znaki zero przepisuję. Widzimy, że ten trójmian kwadratowy ma miejsce zerowe z pierwszego nawiasu, to jest minus pierwiastek z trzech, to jest m jeden, oraz ma miejsce zerowe m dwa pierwiastek z trzech. I teraz ważny moment. Te miejsca zerowe zaznaczam w układzie współrzędnych albo na jednej tylko osi poziomej x. Zaznaczam minus pierwiastek z trzech plus pierwiastek z trzech. Tutaj współczynnik przy kwadracie widzimy, że jest dodatni, więc parabola jest skierowana ramionami do góry. I zastanówmy się. Tutaj na samej górze wartości funkcji są dodatnie, dodatnie. Tutaj na osi wartość jest zero. Tutaj pod osią wartości funkcji są ujemne, a nad osią znowu są dodatnie. Nas interesują wartości dodatnie, czyli te nad osią.
Więc widzimy, że są to jakie liczby? Są to m z przedziału od minus nieskończoności, to co zakreskowałem, do minus pierwiastka z trzech, nawias okrągły, bo kółko jest puste, w sumie, no z tym drugim przedziałem, pierwiastek z trzech do plus nieskończoności. Zaznaczamy odpowiedź B.